Cześć, to Marcel, witam was w kolejnym odcinku ze sprawdzenia sklepu w Fortnite. Dzisiaj mamy szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego. No i zobaczyć, jak dzisiaj mamy sklep. I tak, mam tutaj skina Sig z plecakiem Uciszacz. Tutaj mamy do niego zbierak, Zwinna Klinga. Okej. Tutaj mamy skina Cisza z plecakiem Czarno-Pasiasty. Fajny skin. Tutaj mamy do niej zbierak Cichy Cios. I malowanie Wyblakła czerń. Dobra. Dalej, dalej mamy skina Czerwony Rycerz z plecakiem Czerwona Tarcza. I mamy do niego zbierak Karmazynowy Kilof. Dalej mamy skina Stalowe Oko z plecakiem Plecak ze stali. No, nawet fajny skin. Dalej mamy zbierak Bananowy Cios. Emotkę Proste jak banan. <laughs> Dziwna ta emotka. Tutaj mam skina Ogniskowa z plecakiem Plecak z nunczakiem. To jest fajny bardzo skin. Tutaj mamy emotkę Pląs. I jeszcze na emotkę Przysiady w stylu Shaolin. No. Fajna emotka. Dobra, więc to było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał. No i do zobaczenia jutro.